Zapewne słyszałeś już o czymś takim jak oferty high ticket i zastanawiałeś się, jak to jest, że niektórzy biorą 2, 5, 10, a czasami nawet 15 tysięcy złotych za swoje usługi. Jest jednak jedna nisza osób, które biorą zdecydowanie najmniej w stosunku do tego, ile mogłyby realnie brać, gdyby stworzyły odpowiednią ofertę. A są nią trenerzy online. Szczególnie mówię tutaj o branży fitness. 99% takich trenerów sprzedaje kursy online, e-booki, plany treningowe czy prowadzenia za 200-300 zł miesięcznie, nie zdając sobie nawet sprawy, że stoją przed ogromną szansą zarabiania dużo większej ilości pieniędzy, gdyby tylko miały odpowiednią ofertę. A to wszystko możliwe właśnie tylko i wyłącznie dzięki odpowiednio skonstruowanej ofercie high ticket. I w tym filmie przedstawię Ci dokładnie, krok po kroku, w jaki sposób od zera zbudować taką ofertę pod względem zawartości, czyli tego, co faktycznie będziesz dostarczać dla klientów jako trener online. I zanim powiesz, że ale mi przecież nikt tyle nie zapłaci, to przede wszystkim wynika to po pierwsze z tego, że ty nawet nie wierzysz nawet w to, że możesz tyle brać, więc jak ktoś miałby uwierzyć w to za ciebie? Z takim nastawieniem oczywiście, że nikt ci za to tyle nie zapłaci. I teraz uwaga, zanim w ogóle przejdziemy do tematu, to jeszcze jedno bardzo ważne zastrzeżenie. Jeśli chcesz faktycznie sprzedawać swoje usługi za stawki high ticket, to naprawdę musisz postawić na świetną jakość. I to nie tylko dlatego, żeby po prostu ludzie mieli jak najlepsze efekty i żeby tych ludzi nie robić w balon, bo to jest jak najbardziej logiczne, ale też dla własnej pewności, bo to, jaką ty masz jakość usług i jak bardzo jesteś świadomy swojej wartości, swojej jakości usług, będzie determinowało to, czy łatwo będzie ci sprzedawać taką ofertę, czy będzie mieć z tym problem, będziesz sam sabotował swój proces sprzedażowy, bo sam nie wierzysz w to, że możesz faktycznie tyle brać. Przykładowo ja za każdym razem, kiedy podnoszę cenę za jakieś swoje usługi, coś usprawniam, dodaję coś całkowicie nowego, dbam o dosłownie każdy detal. I to sprawia, że możesz brać dużo większe pieniądze za swoje usługi, bo jesteś tego pewien, bo wiesz, ile włożyłeś w to pracy i jaką jakość masz po prostu do zaoferowania. Więc przejdźmy już do konkretów. Możemy podzielić to na takie cztery główne filary oferty high ticket i teraz przejdziemy do omówienia każdego z tych filarów. I te filary to są materiały, zasoby indywidualne, materiały, zasoby skalowalne, wsparcie oraz opcjonalnie gwarancja. I w tym filmie nie będziemy omawiać dokładnie tego, w jaki sposób marketować taką ofertę, czyli jak stworzyć unikatowy mechanizm działania, jak wyróżnić się na rynku, jak stworzyć transformację do takiej oferty, żeby być w stanie sprzedawać ją za większą stawkę, bo nie ukrywajmy, prawda jest taka, że oferty high ticket opierają się na tym, że musi być też iść za tym dobry marketing i ten marketing też jest w stanie sprawić, że ta oferta będzie po prostu bardziej premium, samym marketingiem. W ten sposób możemy bardzo dużo nadrobić, natomiast nie nadrobimy w ten sposób chujowego, za przeproszeniem, produktu. Więc teraz skupmy się na tym produkcie, co tam faktycznie możemy zaoferować, co będzie tym pojazdem, który będzie dostarczał osobę z punktu A do punktu B. Jak wiemy lub jak wiesz, oferty high ticket sprowadzają się do transformacji, czyli do transformacji osoby z punktu A do punktu B, czyli jestem gruby, zrzuciłem kilogramy, czuję się zajebiście, czuję się tak i tak. Czyli najpierw czuję się tak i tak, potem czuję się tak i tak. I to są wszystko, to oczywiście transformacje opierające się na transformacjach pozytywnych, natomiast to, co w tym filmie przedstawimy, to są pojazdy do tych transformacji. Czyli jeśli jesteś trenerem online, to co konkretnie możesz oferować w takiej ofercie, oferować w ofercie, co możesz mieć zawarte w takiej ofercie, aby po prostu skutecznie te osoby doprowadzić do tej transformacji i żeby było to zgodne z pieniędzmi, jakie za to bierzemy. Więc zacznijmy od materiałów zasobów indywidualnych. I tutaj sprawa jest dość prosta tak naprawdę. Zaczynamy od planu treningowego. Oczywiście konkretny plan treningowy oraz plan oczywiście też ogólny. Plan ogólny, mówię o tym ze względu na to, że jest to o tyle ważne, że w momencie, kiedy ktoś płaci Ci kilka tysięcy złotych, to fajnie, żeby on wiedział krok po kroku, jak będzie wyglądała ta jego transformacja, jak będzie wyglądała ta ścieżka od A do Z i żeby to było profesjonalne i żeby to naprawdę było na fajnym, wysokim poziomie, czyli nie, że ty narysujesz, napiszesz na kartce odręcznie mu, że no zrobimy to, to i to i wyślesz mu zdjęcie tego, tylko żeby to naprawdę wyglądało dobrze, fajnie, do tego można porobić szablony i tak dalej i do każdego indywidualnie taki plan dopasować. Oczywiście plan treningowy to jest absolutna podstawa, jeśli jesteś trenerem online, to oczywiście to jest taki core oferty i taka pierwsza podstawowa rzecz. Ok, lecimy dalej. Analiza techniki plus zmiany w tym planie treningowym na bieżąco w razie potrzeb. Oczywiście, jeśli mamy plan treningowy, to należy uwzględnić to, że osoba będzie miała dostęp do zmian w tym planie, do korekcji tego planu i tak dalej, i tak dalej. Oraz analiza techniki, to już na bazie na przykład wysyłanych nagrań przykładowo. Możemy właśnie poprosić osobę o to, aby nam wysłała nagranie, możemy na tej bazie ją po prostu poprawiać. Wiadomo, że zaraz przejdziemy też do zasobów skalowalnych, w którym będzie coś takiego jak biblioteka ćwiczeń i tego typu rzeczy. Natomiast to jest jedna rzecz. Drugą rzeczą jest to, że ja sam też z doświadczenia wiem, że nie wystarczy często ludziom pokazać na nagraniu, jak coś zrobić, ale trzeba ich też poprawiać potem indywidualnie i to jest całkowicie normalne. Co mamy potem? Konsultacja wdrożeniowa. Teraz taka konsultacja wdrożeniowa, w każdej ofercie high ticket jest coś takiego jak konsultacja wdrożeniowa, praktycznie w każdej, tak zwany onboarding call. Polega to generalnie na tym, że w momencie, kiedy ktoś płaci ci tyle pieniędzy, to dobrze by było, abyś się chociaż z nim spotkał na taką rozmowę i przeprowadził go przez platformę szkoleniową, przeprowadził go przez ten dokładny plan, który przygotowałeś na przykład wcześniej na bazie ankiety wdrożeniowej, do której zaraz przejdziemy. Żebyś przeprowadził tą osobę, powiedział jej dokładnie co, gdzie jest, w jaki sposób możesz się tym posługiwać i tak dalej, i tak dalej, od A do Z, żeby ta osoba czuła się zaopiekowana. To jest naprawdę ważne i też przejść z tą osobą właśnie przez styl życia, przez sen, przez nawyki i tak dalej, i tak dalej. Ok, lecimy dalej. Jadłospis gotowy. Jadłospis gotowy może być na krótki okres czasu, może być ogólnie dieta, to może być pełna dieta tak naprawdę, czyli to może być plan treningowy, dieta i te wszystkie elementy, które tutaj są. Natomiast może to być jadłospis na jakiś krótszy okres czasu, a potem możemy podchodzić do tego luźniej, to już w zależności od tego, jaki masz model i jak chcesz to robić, możesz podchodzić do tego po jakimś czasie luźniej i po prostu robić w taki sposób, że dać jadłospis powiedzmy na pierwszy okres czasu, ale potem doprowadzić do tego, żeby osoba sama nauczyła się komponować swoje posiłki, komponować swoją dietę, przykładowo bez liczenia kalorii. To też jest bardzo fajna rzecz. No i ostatni element, jeśli chodzi o takie materiały, zasoby indywidualne, protokół suplementacyjny, oczywiście to jest opcjonalne, natomiast jeśli mamy taką ofertę, gdzie możemy coś takiego wdrożyć, to jak najbardziej jest to fajny element dodatkowy. No i wiadomo, że suplementy typu kreatyna czy takie podstawy, to już zależy od Ciebie, to Ty jesteś ekspertem, natomiast jest to zawsze fajna rzecz i fajny dodatek. Więc mamy takie materiały, zasoby indywidualne, takie pierwsze wstępne rzeczy, które robimy dla tej osoby indywidualnie i które mogą być zawartością tej oferty. Potem mamy też coś takiego jak materiały, zasoby skalowalne. Skalowalne różnią się tym, że to są rzeczy, które nie musimy robić dla każdej osoby nowej indywidualnie, tylko możemy robić je bardzo mocno skalowalnie. Oczywiście protokół suplementacyjny, jadłospisy i tak dalej, to też można robić skalowalnie. Dlaczego? Dlatego, że jeśli mamy Jeden typ klienta, oczywiście zalecam robić ofertę high ticket zawsze, nie tylko ze względu na to, że to będzie działać wtedy z marketingiem na zimnym ruchu tak zwanym, bo jeśli robimy coś dla wszystkich, to generalnie reklamy nigdy nam nie będą działały, więc trzeba mieć jeden profil klienta, natomiast nie tylko dlatego, ale też ze względu na to, że jeśli mam jeden profil klienta, to są osoby, które przychodzą i są bardzo podobne. Oni mają podobne problemy, oni są w podobnym wieku, mają podobne podejście do wielu spraw itd., itd. I to sprawia, że możemy wyodrębnić na przykład kilka typów takich osób, które mamy po prostu jako klientów i tak naprawdę nie mamy innych, bo to jest normalne, jeśli mamy jeden typ klienta, jeden profil klienta powiedzmy. I na bazie tego wiemy już, jakie były protokoły suplementacyjne dla poszczególnych typów osób, jakie diety były pod względem tego, co komu pasuje, jakie kto ma preferencje i dzięki temu możemy to po prostu robić na podstawie schematów i tylko dopasowywać jakieś minimalne rzeczy dla każdej kolejnej osoby według tego, jakie ona ma takie najbardziej specyficzne preferencje, tak? Więc to jest też bardzo fajna rzecz, że w momencie, kiedy trzeba być, dobra, nie będę mówił obraźliwymi słowami, ale jeśli ktoś miał 500 klientów, dobra, jeśli ktoś miał nawet 100 klientów i oni wszyscy byli do siebie podobni i za każdym razem robisz oddzielnie dla kogoś większość rzeczy, mimo tego, że większość z tych rzeczy tak naprawdę jest bardzo podobna do siebie, to tracisz ogrom czasu. Po prostu jest to totalny bezsens. To jest totalny bezsens. W momencie, kiedy ktoś jest ekspertem i pracuje z bardzo podobnymi osobami, zawsze robi do tego materiały i robi do tego schematy, które umożliwiają mu to, że dostarcza tą usługę w bardziej skalowalny sposób na bazie większej ilości gotowych rzeczy. Okay? Więc w tym przypadku, jeśli chodzi o takie materiały, które są z góry skalowalne, to jest oczywiście kurs wideo, który pokazuje wszystko, co muszą wiedzieć klienci. To jest absolutna podstawa. W każdej ofercie high ticket powinien być kurs wideo, moim zdaniem. Czyli po prostu materiały wideo, które pokazują wszelkie rzeczy związane z dietą, związane z treningiem, nawykami, generalnie wszystko, co chcesz tym klientom przekazać. Potem ankieta wdrożeniowa. Teraz ankieta wdrożeniowa to jest znowu materiał skalowalny ze względu na to, że robisz jedną ankietę, wysyłasz ją do każdego nowego klienta, który po prostu dołącza. Więc na podstawie tej ankiety często budujemy ją w taki sposób, aby zadać tam pytania, które będą dostarczały Tobie wszelkie informacje, których Ty potrzebujesz, aby dostarczyć dla osoby jak najszybciej materiały indywidualne i jak najszybciej przejść po prostu do działania, do tworzenia tych rzeczy, które potrzebujesz. Potem elastyczna biblioteka ćwiczeń. To jest też absolutna podstawa, to znaczy gdybym ja był trenerem osobiście online, to miałbym najbardziej dojebaną w internecie prawdopodobnie bibliotekę ćwiczeń, nagrane wszystko, łącznie dom, siłownia, ćwiczenia hybrydowe, ćwiczenia na hantlach, na wszystkim, co jest możliwe tak, że w momencie, kiedy tworzę plan treningowy dla danej osoby, to mam całą bibliotekę ćwiczeń i mogę to wszystko podlinkować, połączyć i osoba nie musi zastanawiać się, jak wykonać dane ćwiczenie. Ja miałem wiele takich sytuacji, kiedy kupiłem kiedyś plan treningowy i musiałem w internecie szukać, jak wykonać dane ćwiczenie. Więc jakby praktycznie nie było to zbyt praktyczne. A to jest, nie wiem, czy ludzie są tak leniwi, czy to jest, ja rozumiem, że plan treningowy to jest tania rzecz, ale z drugiej strony to jest jednorazowa robota do wykonania, która będzie prawdopodobnie zajmie ci pewnie z 12 godzin, 16 godzin, czy może więcej, żeby spisać wszystkie ćwiczenia, nagrać je wszystkie, obrobić i tak dalej, wrzucić, ok, A to jest jednorazowa robota do wykonania. To jest jednorazowa robota. Jak można tego nie zrobić? Nie rozumiem tego, ale nie wiem, może napisz mi w komentarzu, jeśli ty to rozumiesz, bo ja tego nie rozumiem. Jeśli dostarczamy coś dla swoich klientów, to robimy to zawsze. Może to zająć x godzin, ale to jest zasób skalowalny. To nie musimy robić tego za każdym razem dla nowego klienta. Filmy instruktażowe, wiadomo, to jest totalna podstawa. Gotowa biblioteka posiłków na różne cele, do różnych preferencji. Czyli żeby mieć taką bibliotekę posiłków na różne okazje, dla różnych kubków smakowych i tak dalej, i tak dalej. Ja już sobie wyobrażam, jakbym to zrobił. Pewnie miałbym podział na różne typy osób, na to, co różne typy osób lubią, oczywiście wszędzie makro i tak dalej, i tak dalej, żeby to było wszystko jasne i to też by miało wtedy sens. Dalej, narzędzia do komponowania własnych posiłków. To jest to mocno połączone z gotową biblioteką posiłków, natomiast też taka nauka, jak komponować te własne posiłki, to może być w formie też kursu wideo, czy w formie jakiegoś PDF-a, chociaż jeśli sprzedajemy ofertę za 3000 zł przykładowo, no to raczej dawanie ludziom PDF-a czy dokumentu zamiast materiału wideo jest takim trochę opluciem w twarz, moim zdaniem osobiście, no ale każdy robi co to chce. Ja w życiu bym czegoś takiego nie zrobił, po prostu lepiej zrobić kurs wideo i lepiej zrobić to w formie wideo, ludzie naprawdę wolą oglądać wideo. No i nauka zasady 20-80 to jest taka dodatkowa rzecz, też może być to w formie kursu, też może być to w formie właśnie materiału wideo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy już te materiały indywidualne, mamy zasoby skalowalne i teraz przechodzimy do wsparcia. I wsparcie to jest właśnie to, co cechuje bardzo mocno oferty high ticket. W większości ofert, które kosztują 200-300 zł i tak dalej, tego wsparcia nie ma, a nawet jeśli to wsparcie jest, bo jest napisane, że to wsparcie jest, że jest kontakt i tak dalej, to wiadomo, jak to wsparcie wygląda. Jeśli, umówmy się, jeśli ktoś ma, załóżmy, 100 klientów, którzy płacą mu 200 zł miesięcznie, to czy ktoś naprawdę myśli, że ta osoba będzie miała czas i tak dalej, i energię i siłę, żeby wspierać każdego tak, jak powinien wspierać? Oczywiście, że nie. Nie ma szans jakby na to. Jeśli ktoś ma 100 klientów i miałby ich ogarnąć, mieć takie pełne wsparcie im dostarczać, którego oni naprawdę często potrzebują, nie ma opcji na to. Nie ma szans po prostu. To się nie spina czasowo, finansowo też się nie spina, bo jeśli miałaby ta osoba zatrudnić jakąś inną osobę do tego, to mając do 100 klientów, którzy płacą 200 zł miesięcznie, ciężko, naprawdę ciężko. Więc wsparcie, stały, asynchroniczny kontakt przez komunikator 1 na 1, to jest oczywiste. To może być WhatsApp, to może być Telegram, to może być Slack. Akurat w przypadku branży fitness może nie poleciłbym Slacka, ale najczęściej Telegram czy WhatsApp. Czyli stały kontakt po prostu z Tobą, 1 na 1 lub z osobą, która jest odpowiedzialna u Ciebie za dostarczanie rezultatów. Konsultacje indywidualne 1 na 1 na żądanie. Warto dodać coś takiego do oferty, czyli jeśli osoba chce skonsultować się z Tobą 1 na 1, to nie robić tego z góry i nie planować z góry rozmów w takim procesie, tylko po prostu dać to na żądanie, dlatego że duża część osób nie będzie tego potrzebowała po prostu. Duża część osób dostanie plan, dostanie te wszystkie zalecenia, kurs i tak dalej i poradzi sobie świetnie na bazie raportów, które będziemy też robić. Natomiast będzie część osób, która będzie potrzebowała bardziej indywidualnego wsparcia, na przykład na rozmowie 1 na 1, więc warto to wtedy dodać, ale oczywiście w formie ograniczonej ilości, żeby nie dać sobie wejść na głowę, bo no jeśli ktoś miałby nawet 50 klientów załóżmy miesięcznie, ale każdy chciałby się spotykać 3 razy w tygodniu, no to wtedy nagle się robi, nagle ta oferta high ticket już nie jest tak kolorowa i tak skalowalna, prawda?
Rozmowy grupowe, jeden, dwa razy w tygodniu, to mogą być rozmowy w formie edukacyjnej, gdzie robimy po prostu jakąś krótką prezentację, załóżmy 10-15 minut i potem dyskutujemy na dany temat, który przedstawiliśmy na przykład w prezentacji. Jest to dość szybkie, dość proste do przygotowania. To mogą być rzeczy tak naprawdę powtarzane w trochę innych formach z materiałów szkoleniowych na platformie. To jest też bardzo fajna rzecz, żeby ludziom utrwalać i żeby wdawać się z nimi w dyskusję, żeby rozmawiać, żeby wymieniać się doświadczeniami i tak dalej. I to też jest bardzo fajna, bardzo fajna rzecz po prostu. No i to zalecam raz w tygodniu, chyba że naprawdę masz bardzo, bardzo dużo klientów, albo planujesz to skalować do bardzo dużych liczb. Dwa razy w tygodniu też jest taka możliwość. Odpowiedzialność, czyli <clears throat> forma tego, że trener czy osoba, która dostarcza tą usługę, ma się sama kontaktować z tą osobą co kilka dni. Czyli to nie może być na zasadzie, szczególnie w przypadku takiej branży fitness, gdzie często ludzie kupują tego trenera po to, żeby właśnie mieć to wsparcie, żeby mieć kogoś, kto trzyma nad nimi tego przysłowiowego bata, tak? Czyli potrzebują po prostu się zmotywować. Więc jeśli ktoś, jakby ludzie, którzy kupują plan treningowy, często nie mają żadnych wyników, dlatego że plan treningowy może być najlepszy na świecie, ale jeśli ktoś go nie wdroży, to to nie będzie miało żadnego sensu, tak? I ludzie mają problem najczęściej z wdrożeniem. Ludzie nie mają problemu z tym, że nie mają wiedzy, że wiedzy brakuje w internecie, bo ludzie, którzy sprzedają plan treningowy za 80 zł, jest masa, ok? Natomiast już abstrahując od tego, jakiej jakości są to plany treningowe i tak dalej, i tak dalej, to prawda jest taka, że ludzie mają problem największy z wdrożeniem, z tym, żeby... Bo ludzie to są ludzie. Jako ludzie jesteśmy po prostu słabi z natury. Więc potrzebujemy innych ludzi, żeby nas wspierali i właśnie tutaj taką rolę, odkryłem następną rzecz. Pełni też trener. Społeczność. Trener kontaktuje się tam co kilka dni, dwa razy w tygodniu. Najpierw znaczy sobie stałe pory, o których kontaktujesz się do każdej osoby i sprawdzasz, czy patrzysz, czy ma jakieś pytania, czy potrzebuje czegoś i tak dalej. Społeczność, grupa wsparcia. Tutaj robimy to w formie, czyli mamy kontakt 1 na 1, mamy konsultacje indywidualne 1 na 1 na żądanie, mamy rozmowy grupowe, mamy odpowiedzialność, ale mamy też społeczność grupową, czyli po prostu mamy grupę stworzoną z wszystkimi ludźmi, gdzie możemy po prostu czatować, pytać ludzi o różne rzeczy, możemy wymieniać się doświadczeniami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo fajna znowu rzecz. No i ostatni element, cotygodniowe raporty z analizą postępów i dalszymi krokami. To jest takie w miarę logiczne, czyli załóżmy osoba wysyła nam raport, my z tego raportu na przykład opisujemy, czy dogrywamy jej Looma, czyli po prostu takie krótkie wideo 10-minutowe, gdzie dajemy jej dalsze kroki, dajemy jej feedback na podstawie tego raportu i tak dalej, i tak dalej, czyli taki consulting tak naprawdę tutaj wchodzi mocno w grę. No i ostatni element taki, on jest bardziej elementem marketingowym, ale postanowiłem, że dodam go tutaj, czyli gwarancja. Marketingowo, ale też jeśli chodzi o warunki samej oferty, no bo gwarancja może dużo zmienić w kontekście właśnie marketingu, tego jak się będzie sprzedawać tą ofertę, ale jeśli chodzi o gwarancję efektu, to polecam w ofertach fitnessowych dawać ją w oparciu o kilogramy lub centymetry w pasie lub centymetry w innych obwodach. To już zależy od tego, jaką masz ofertę stricte, ale powinno to działać na takiej zasadzie, że jeśli nie zostanie osiągnięta dany cel, który sobie wyznaczycie, i ten cel musi być oczywiście indywidualny dla każdej osoby. Bo jeśli przyjdzie do ciebie osoba, której celem jest rzucić 3-4 kg i po prostu czuć się trochę lepiej i ona ma bardziej cele dookoła samopoczucia na przykład, czyli to jest najbardziej dla niej wkurzające, aniżeli samych liczb, jeśli chodzi o kilogramy. I ty dasz gwarancję, że każdy, jeśli nie schudniesz 10 kg na najbliższe 3 miesiące, to ci zwrócę pieniądze, to oczywiście część osób będzie w porządku, ale część osób może to wykorzystać.
Więc to ustalamy indywidualnie zawsze i to ustala się po prostu na rozmowie. Jeśli ten efekt nie zostanie osiągnięty, ustalony, oczywiście to jest gwarancja też warunkowa, zaraz do tego przejdziemy, to wówczas jest po prostu prowadzenie przez określony dłuższy czas za darmo. Nie zwracamy pieniędzy, nie robimy gwarancji typu, że pracuję z tobą 2 miesiące, jeśli nie będzie efektu, to ci zwracam pieniądze, bo to nie pomaga ani tobie, ani tej drugiej osobie. To sprawia jedynie, że druga osoba odchodzi niezadowolona, ty odchodzisz niezadowolony, bo zrobiłeś robotę przez 2 miesiące, pracowałeś za darmo, bo musisz komuś zwrócić pieniądze i nie ma z tego nic dobrego. Plus jest to oczywiście nie fair, bo jeśli ty dostarczasz masę materiałów skalowalnych, czyli tak jak tutaj, plus materiałów indywidualnych, które musisz też zrobić przez ten czas, czyli dostarczasz tak naprawdę wszystko, zrobiłeś swoją robotę, a z jakiegoś powodu osoba nie ma efektów. Przy takiej sytuacji zwraca się pieniądze, nie masz na to wpływu. Nie jesteś w stanie zweryfikować, na koniec dnia i tak nie jesteś w stanie zweryfikować tego, czy ta osoba faktycznie trenowała, czy faktycznie trzymała się tej diety i tak nie jesteś w stanie tego nigdy zrobić. Więc jeśli chcesz brać w ten sposób odpowiedzialność, to proszę bardzo, ja tego nie polecam, bo nie jest to po prostu w żaden sposób fair, po prostu moim zdaniem. Więc przechodząc dalej, gwarancja ma oczywiście warunki, na przykład regularne uzupełnienie raportów co tydzień, punktualne uzupełnienie raportów co tydzień, udział w konsultacjach na przykład grupowych albo konsultacjach 1 na 1. Polecałbym dać po prostu konsultacje grupowe, dlatego że to jest powiedzmy stały element, konsultacje 1 na 1 są na żądanie, więc udział w każdej konsultacji grupowej na przykład przez okres 3 miesięcy. Stały kontakt. Stały kontakt, czyli wpisywanie, nieuciekanie, nieblokowanie i tak dalej. Realizacja strategii i tu już można ustalić, w jaki sposób to będzie dokładnie się, na czym będzie to dokładnie się opierało. Natomiast warto tą gwarancję dodać, bo jest to zawsze fajna rzecz, która po prostu znosi odpowiedzialność. No naszym celem nie jest to, żeby znieść tą odpowiedzialność niestety, ale znosi trochę to ryzyko, więc osoba może po prostu poczuć się trochę pewniej. Teraz jeśli jesteś właśnie trenerem online lub masz inny biznes online, chcesz, żebyśmy pomogli Ci stworzyć taką ofertę i pozyskać na nią klientów, to umów teraz bezpłatną konsultację z pierwszego linku w opisie. Zobaczymy na niej, czy jestem w stanie Tobie w ogóle pomóc, a jeśli tak, to pokażę Ci, jak dokładnie mogłoby to wyglądać w Twoim przypadku. Standardowo, jeśli jesteś tutaj nowy, to zasubskrybuj teraz ten kanał, aby nie przegapić kolejnych wartościowych treści. I nawet jeśli jesteś tutaj już jakiś czas, oglądasz, obserwujesz, to zapoznaj się teraz z innymi filmami, które wyskakują Ci właśnie gdzieś po dwóch stronach ekranu. Ja dziękuję Tobie bardzo za oglądanie tego filmu i widzimy się w następnym.